Gówno.
Czemu twój stary się spuszcza?
Gówno.
O, ale się zesrałem. O, czarnym minionkiem i Zbyniem.
Czemu puszcza się twój stary?
Nie mów tak, biały idioto.
Czemu się twój stary...
Gramy w horror, grę straszną, straszył.
No chyba widać.
I wynosimy śmieci, bo to jest pik każdej strasznej gry. Praca.
Czuję ciarki na plecach. Wiesz czemu czuję ciarki na plecach?
To ja cię trapię jakby co.
Bo tak.
Nie wiem. Wow, wow.
Ej, ale muszę wam coś śmiesznego pokazać.
No pokaż.
Ale to musimy zejść do tej strasznej
Zrobisz flipa?
Pokażesz nam swojego demona?
piwnicy. Musimy zejść do tej strasznej piwnicy.
Otwórz zamek.
Otworzysz drzwi Gollumowi?
Otwórz zamek. Otwórz zamek. Otwórz zamek.
Ej, patrz, patrz, patrz.
Otwórz zamek.
Ej, widzisz tą skórkę?
Pokaż.
No.
Banana?
O, wygląda jak twoja.
Patrz, patrz, patrz.
A.
O. <laughs>
<laughs>
Ej, bo ktoś przyszedł.
Już go nie ma. Ciekawe, kto to był.
Chodź tu, złodzieju. Poszedł tam, złodziej.
Nie ma. Złodziej, on nam oddał dosłownie.
No złodzieju.
Ej. Ej, to, my to dajemy na tego, na jaką skrzynkę? Romans, horror, horror to my gramy teraz, są psramy co.
Przecież ja już to dałem.
No bo my bierzemy te same.
No i co ty mi, debilu, zrobiłeś? Co ja mam teraz zrobić bez tego?
Ty, a tu jest...
Ej, można kupić sekretny ending za 600 robuxów.
Cześć. Nie, to jest jeszcze większe niż te.
Za 600 Robux, za 600 Robuxów to ja sobie mogę życie ułożyć, błagam.
Ktoś idzie. Przestań kraść. Przestań kraść. Burger King?
Ej, on jest
On jest królem.
burgerów.
Prawie jak zjaranek.
Idź stąd, złodzieju.
Czy mogę wziąć te czarna mambo?
On jest czarny. On złodziej.
Czarna mambo.
Ej, patrzcie na mnie.
On idzie tak daleko, jak idzie daleko gameplay z Death Rovera.
Jedzenie.
Ej, patrz na mnie, patrz na mnie.
<laughs>
Widziałeś, co mi się działo?
Nie, a coś... O nie. A, noc trzecia.
To wam pokażę zaraz.
Wow. Pada.
To chodź zobacz, chodź. Patrz.
No. Wow.
Ale i...
Nie, no co jest?
Nie czuję się tu bezpiecznie.
Czemu ja goły ze swoim...
Skaczesz, a nad tobą jest sufit, przez co skaczesz ponownie.
Ej, Tybek, powiesz mi, czemu
Tak działa Roblox.
Ale bugujesz się w tym suficie.
tylko... Tybek, powiesz mi, czemu tu na tym twoim
O.
O.
osiedlu są...
Dzień dobry, proszę pani.
<laughs> Jak tam biodra w porządku?
<laughs> Lincoln?
Przetestujmy.
Ty, ale nie dotykaj tej babci tak, bo ona się zaraz rozpadnie, co nie?
Lincoln, czy to ty?
Ta stara pani jest strasznie...
Lincoln, czy to ty?
Stranger Things.
Ta stara żmija jest naprawdę straszna. Nie wiem, czy wytrzymam tutaj dłużej.
Jo, uważaj, ktoś za tobą idzie. <laughs> Jak się obrócił insta.
O nie.
Przecież to Winek.
O nie, czy to Trynkiewicz? <laughs>
Dzień dobry, proszę pana. Ukradł mi pan twarz.
Zostaw go, to Trynkiewicz.
Ty, ale to przecież jakiś ziomek z napletem na głowie.
<laughs>
Obsłużę dzisiaj pana. Będę pana gosposią na dzisiejszą noc.
<clears throat>
Czy chciałby pan mieć rodzinę? Wiem, że nie chciałby pan mieć, bo nie ma pan włosów.
Już wyszedł? Śmierdzisz.
Umyj się.
Śmierdzi to, śmierdzi to ci ser spod napleta.
Wow, tak szybko? Ile ten sklep zarabia? Dwóch ludzi obsłużyliśmy.
Ej, chłopie, ej, masz może trochę oleju, bo chciałbym się nasmarować po pracy.
Dobra. Ej, ten gościu jeździ ciężarówką. Zobaczcie na niego, prawdziwy trucker.
Ej, on gra w Truck Simulator 2, Truck Simulator 2. Mógłbyś ode mnie nie zgapiać?
Nie mogę, mam family fun.
Chłopie, ja coś mówię, a ty tego, a ty próbujesz ode mnie zgapiać jakiś family content, bo myślisz, że jesteś biedny. Tyle ci na to powiem, co nie?
Cool guys friend.
Dobra, kiedy ta gra się robi straszna?
No jak?
Nagrywa się.
O, wraca trucker.
Co? Gumek nie starczyło?
Och, these movies are so boring. Nie dziwię się, że są takie nudne, jak wybrałeś reality, ty głupi cwelu.
Jaki? <clears throat> Jakim cudem on w ogóle to obejrzał w 3 sekundy?
<laughs> No właśnie.
Nie wiem, magia, nie?
To on sobie robi pamięciówkę z tych filmów, ten chory.
Oje. Halo, potwór?
Gdzie nocą tuptajesz? Ej, już chyba wiem, gdzie nocą tuptajesz.
O mój Boże. Ej, uważaj.
Co to było?
O nie.
Uciekaj! <laughs> Zabił.
<laughs> O nie. Czy to był... Czy...
Byniu, nie będę na ciebie... Ja cię kocham, Byniu, ale nie jesteś wart 39 Robux.
Ej, Tybek.
Nie rewajwuję cię.
Tybek. Czy...
Wracam do lobby.
Tybek. Czy...
Co?
Dlaczego musieliśmy zostawić naszego kolegę i zaatakował nas jakiś debil z zębami krzywymi?
To masz streama. Kropka, kropka, kropka.
Mógłbyś przestać lizać wodę ze zlewu? Dzbanie?
Nie mogę, o zobacz jaka dupcia przyszła.
Mocne 7. 7 na...
Mocne 7 na
70.
Skala, która nie istnieje, to 0 to 0 dalej.
Są te parabole, o których mówią? No ty.
Moja matka.
A co cię to interesuje, ty głupi różowy pecie?
Thank you, thank you, thank you. O, trochę od przodu, trochę od tyłu. Don't worry. Idzie znowu pan <laughs> Euro Truck Simulator 2. Ja oglądałem jego shorty, on sobie tam Xboxa zamontował w ciężarówce.
Od tyłu to ty byłeś robił.
Witaj, jestem tutaj, by zwrócić ten ostatni film, który wypożyczyłem 3 dni temu.
Gówno mnie to interesuje.
Był za straszny, popłakałem się w mojej ciężarówce. Nie mogłem nagrać kolejnego shorta.
Na pewno on się popłakał, czy on do tego zwalił?
Ja się popłakałem, to było tak straszne.
Ej, patrz, teraz wyjdę na dwór, a tam... O nie.
Co? Dobra, co robimy? Quick. Mamy 60 sekund na to, żeby zejść na dół i włączyć prąd?
Nie.
Gdzieś tu, ale mi się
Gdzie wziąć paliwo z góry i uciec autem.
A, to mi się naczepnął.
Nie, możemy się też schować tego, w piwnicy. Uciekamy autem, czy chowamy się w piwnicy? Dzbanie.
Zrefueluję auto i idę ukryć się w piwnicy.
A po co?
Czemu nie? Szybko.
To chodź już autem uciekamy.
Nie no to chowajcie się w piwnicy, będzie lepszy content.
Dobra.
Ucieczka autem jest nudna.
A, nieważne. Będę się chować w piwnicy. Idę do kibla się schować w piwnicy.
Zapewne jest to po prostu zwykła ucieczka. A tak może się coś będzie działo.
O, patrz, gdzie ja się schowałem.
Ja się tak schowałem, że się nie schowałem. Zostałeś znaleziony przez kreaturę i nie wiadomo jak zniknąłeś. Policja i twoja rodzina szukała cię, ale byłeś dalej zniknięty.
Ty.
I teraz kreatura szuka ojej.
Zaginiony.
I się skończyło.
Ty, ale wiesz, ja myślałem, że ona będzie nas szukać, coś jak mi wyskoczyła na mordę, się tak zesrałem i aż wyciągnąłem myszkę z kabla. Znaczy tego nie było słychać, ale zrobiłem.
Dobra, w co jeszcze zagramy? Co jeszcze zagramy? Teraz w Recommended for You mam 5 gier. Midnight Burger Horror, Midnight Motel Horror, Midnight Snack Horror, <laughs> Midnight Barbers Horror. I jeszcze jest Noches con Alfredo.
Nie. To ja sobie teraz jaja robisz, naprawdę tak masz polecone.
Mam ci screena wysłać.
Nie, nie chcę. Ja mam na przykład Close Your Eyes Horror, Floor of Thief, Obscure Horror i FNAF 4 Update FNAF Cop.
Florsę też mam. Ja mam jeszcze Survive Freaky Gojo.
Dobra, chodźcie.
Bardzo, o nie, ja już grałem. <laughs> Ja już to grałem.
Jak będziesz używać latarki, to bateria będzie się marnować. A jak jesteś w labiryncie, to patrz na baterię.
No nie, czemu mam czarny ekran? <laughs> Ja nie, no to nie jest.
Dobra. Jak bateria się będzie marnować, to będzie się marnować. A jak baterie będą się marnować, to trzeba znaleźć baterię.
Liberty.
Cześć, bazę.
Nice. O kurczę, jakbym przybliżył, to by wyglądało dobrze.
Ja mogę tym pojechać?
Fan art? O mój Boże. <laughs> I 5 głupich obrazów.
Łukasz, musimy iść na wycieczkę.
Gdzie? Do twojej mamy?
Tak.
A nie czekamy na tamtego cieplucha?
Ej, ciepluch.
Czekajcie, bo mi... Nie gadaj, że ja tak będę grał z tym ekranem ciągle na mordzie.
Ty, bo coś wjechało we mnie, zbackshotowało mnie i zabrało mi moje virginity. To jest niefajne.
In 4K, pyk. Ja odjeżdżam stąd.
Wiesz, jak takie coś się nazywa?
Złapany 4K, słówko.
Wiesz, jak takie coś się nazywa? Gwałt.
Gwałt.
Ale tutaj masz ten...
Ej, dobra. Patrzcie, znalazłem, gdzie mieszka Winek.
Masz ten czarny kwadracik na środku tego
Cześć, Winek.
Nie, nie.
ekranu? A, Gracjan?
Tak, mam.
<laughs> Mamy po prostu za szeroki lewym przyciskiem myszy.
Ej, którym tu się odpala latarkę?
Chłopaki, zejdźcie ze mną. O,
Ej, u mnie nie działa.
Padłem!
U mnie nie działa.
A, i czarny ekran. I potem się teleportuje i znowu.
U mnie nie działa.
No, wybierasz latarkę i klikasz lewy.
Ale ja nie mam latarki.
A tu nie jest to coś, gdzie goni jakiś debil?
To jest to coś. I tutaj musi...
Ej, bo jak to się schyla?
Kontrol.
Pod kontrol. Ej, bo ja nic nie widzę, bo mi latarka została.
Ty, a nogi ci urwało?
Złapany 4K.
<laughs> A tobie?
Nogi ci urwało?
Tobie urwało nogi.
Tobie to urwało.
Teleport.
Siura, siura ci urwało.
Dobra, gdzie jest ten straszny potwór?
Tobie majo jojo.
Pamiętam, kiedyś go zobaczyłem.
Ja pierwszy myślałem, że ten potwór, a to byłeś ty.
Mogę stąd wyjść?
Prawie się obsrałem.
O, weszłem w ścianę. No, prawie jak Slenderman, ale Slenderman jest lepszy.
No co ty gadasz?
A, Łukasz też, Zbyniu.
O, patrzcie! Siema!
<laughs> Elo.
Ile ma elo w CS-ie?
Elo. No elo.
Ej, wiecie co, bo jak ja dostałem tego jumpscare'a, to tak się wystraszyłem, że mam całe majtki mokre.
Elo mordo.
Zaraz wrócę.
<laughs>
Mam baterię, ale mi bateria w latarce nie znika, to po co mi ta bateria?
Przesada.
Ty, bo ja tu chodzę i tu niczego nie ma, ale za to mam kolejną baterię.
Dobra, dobra, już wszystko zlizałem.
Bo ja tego...
Dobra, teraz mi
Wszystko zlizałem jak coś. Gdzie wy jesteście?
Ja już kończę, idę spać.
Ja tu chodzę z zdjęciami.
O nie, chłopie. Labirynt! To jest
Ale ja go
Nie.
labirynt!
przeszedłem.
Musimy pokazać Byniowi Slendermana.
Mnie już zabił ten potwór. Ale to jutro.
Dobra, Tybek, Tybek.
O.
Wydaje mi się, że gówno się dzisiaj kończy.
Ale wydaje mi się, że musimy pokazać Byniowi Slendermana.
My widzimy się w następnym odcinku.
Jutro!
I nienawidzę następnych odcinków.
Może masz rację.